Cześć, witajcie moi drodzy, dzisiaj jak widzicie jesteśmy na Caveblocku i dzisiaj was pokrótce oprowadzę, jak ten tryb wygląda. Przede wszystkim wersja, jaka chcecie tak naprawdę, od jeden osiem do najnowszej, jest via version, więc obsługuje to większość wersji, więc o to się nie martwcie. I P stylowamc kropka p l, wiadomo, i wbijajcie i grajcie. Na czym polega ten tryb? Y, za chwilę wam wszystko wyjaśnię. Polega to na tym głównie, że siedzicie w jaskini, kopiecie i musicie tam po prostu, po prostu przetrwać, jakby nie patrząc. Dobra. Ym, tak, tutaj macie takie krótkie info, macie napisane, że jak wpiszecie ukośnik C B, no to rozpoczęcie jakby całą przygodę na wyspie, ewentualnie możecie podejść do tego N P C, tak kliknąć go prawym i też macie ukośnik pomoc, gdzie macie wszystkie najważniejsze komendy, tylko czekajcie, jedną rzecz zrobię. Dobra, i wpisujemy ukośnik pomoc, jak widzicie tutaj macie wszystkie Discordy, jakieś C B, kit start. Odnośnie kit startu to dostajecie takie przedmioty na start, czyli Slime Fan, bo tutaj jest Slime Fan oczywiście, bo to jest bardzo ważne, jest Slime Fan, możecie sobie odblokowywać jakieś kurde dziwne narzędzia i inne tak dalej, to jest ogólnie bardzo skomplikowane, jeżeli chcecie, żebym nagrał jakiś poradnik do tego, to możecie pisać. Ehm, tak, mamy tutaj książeczkę, która... Aj, pomyliłem książki chyba. Czy dostałem dwa Slime Fangoidy? Okej. Tak chyba być nie miało. Nieważne, macie podstawowe przedmioty, pochodnie, troszkę chlebka, najważniejsze komendy, jak stworzyć wszystko, jak dodać ludzi do znajomych, jak zbanować kogoś na sw-, chciałem powiedzieć jaski-, wyspie, a chodziło mi oczywiście o jaskinię, okay, questy i tak dalej, ale to wszystko również możecie znaleźć no oczywiście na spawnie. Tutaj mamy jak zaprosić kogoś do jaskini, że jeżeli chcecie grać ze znajomym, to jak najbardziej możecie, wystarczy, że wpiszecie sobie to i zastosujecie się do tego hologramu. Em, codzienna nagroda, a możemy sobie odebrać, żelazo, super. I możecie codziennie sobie tą nagrodę odbierać i tutaj wbijać fajne, fajne rzeczy są za te ostatnie dni, więc polecam. Zadanka, wiadomo, rolnictwo możemy sobie zbierać, zadanie jest w pizdziec. Okej, chodźmy. I to jest w ogóle nowość, to są zwierzaczki, możecie sobie kupić jakiegoś zwierzaczka. Ja sobie na potrzeby odcinka yy, to zrobię i weźmy sobie jakieś, nie wiem, weźmy sobie pięć kafli, okej. I na potrzeby odcinka kupmy sobie jakiegoś, nie magazyn, tylko tutaj. Weźmy sobie jakiegoś zwierzaczka, nie wiem, kupmy sobie na przykład Real Wilczka. Jak widzicie, potwierdzamy i powinniśmy teraz mieć Real Wilczka. To jest niewidzialny aktualnie. O! Widzicie, jest o tutaj, Real Wilczek. I go możecie ogólnie skillować, możecie rozwijać mu skille i dzięki temu, że będziecie rozwijać mu skille, to możecie na przykład na nim jeździć i to jest mega, mega spoko sprawa. Chodźmy teraz na dół. Tutaj jest topka kasy, która niedługo zacznie działać, bo ona, ona dzisiaj tak naprawdę była dodana i jeszcze nie śmiga. Może będzie działać? Mam taką nadzieję. Okej, idziemy dalej. Tutaj na dole jest sklep. Oczywiście możecie też po prostu wpisać ukośnik sklep i też was tutaj przyniesie.
Um, mamy sklepik taki, tu możecie sobie wszystkie rzeczy do sprzedania, do kupienia znaleźć, więc jeżeli chcecie zarobić, no to pewnie będzie główne miejsce, gdzie będziecie spędzać bardzo, bardzo dużo czasu. Jakieś maszynki pewnie porobicie i tak dalej, i tak dalej, co nie, Wilczek? Um, do nogi. Okej. I możecie też ogólnie wykonywać questy, to jest też spoko sposób na, na zarabianie. Dobra, mniejsza, nie wiem, nie wiem co to było. Okej, chodźmy teraz do konkretów. Chodźmy teraz z powrotem na górę. Tam jeszcze jest, a to już nie muszę wam pokazywać, tam jeszcze jest skrzynki za S M coiny specjalne, które możecie kupić na stronie u nas. A tutaj jest arena, na arenę wpisujecie po prostu ukośnik arena i wtedy was teleportuje do areny, tylko tam wypadają itemki, więc tam ostrożnie. Okej, a my sobie podejdziemy teraz y, tutaj, klikniemy na tego gościa prawym i idziemy do naszej jaskini. Za chwilę nas tepnie. O nie, musimy, musimy się sami tepnąć, dobra. Klik, jesteśmy w takiej malutkiej oto jaskini, jak widzicie, witaj sprzęgło, zacznij kopać, nie pytajcie czemu sprzęgło. Um, I możecie sobie w tym momencie wykopywać co tylko chcecie, na przykład kobla, o, no i spoko, możecie sobie tak zdobywać. Jeżeli będziecie kopać jak trochę, no mi akurat teraz nie wypadło, ale dobra, weźmy sobie na przykład troszkę drewna i pokażę wam, jak zdobywać tutaj na przykład diamenty, bo to jest dosyć proste, jest bardzo proste, nie ma tym jakby większej... Mm, nie ma tutaj jakby większej filozofii. Ok, pyk, pyk. Robimy sobie kilof jakiś fajny, lepszy, żeby szybciej się kopało, pyk i kopiemy sobie najnormalniej w świecie. Jak za chwilę zobaczycie, podczas kopania, o, będą wam wypadały różne przedmioty. Mi na przykład teraz wypadł redstone. Mogą wam wypaść diamenty, może wam wypaść żelazo, może wam wypaść złoto. No tak naprawdę może wam wypaść wszystko, więc taki, taki system tutaj jest. Um, z własnego doświadczenia wiem, że słuchajcie, ja zrobiłem taki myk, ja sobie po prostu, bo jesteśmy teraz na kratce sześćdziesiątej piątej, zacząłem sobie kopać do góry do kratki bodajże sto osiemdziesiątej i zdobyłem tam trzy diaksy, więc to nie jest jakby ciężko zdobyć diaksy. Zresztą jak będziecie mieli jakiś mega zenchantowany kilof, zresztą mogę wam to pokazać. Dajmy sobie, dobra, jakiś może lepszy, tak tylko dla przykładu, że to nie jest takie jakieś rzadkie, straćmy ten cały kilof, pyk. I patrzcie, ile tego leci. Dobra, tam już widzieliśmy, że jakiś diament wypadł. Ale ogólnie no nie jest aż tak ciężko. Dobra, co nam wypadło? Mamy dwa diamenciki, a wykopaliśmy tylko tyle, więc jakby nie jest ciężko. Straciliśmy cały kilof. O, ale spła- spłaciło nam się, spłaciło się nam. Mamy żelazny kilof, mamy troszkę złota, więc tak to wygląda. Zapraszam oczywiście, żeby jeśli chcecie, to zapraszam, możecie sobie pograć z nami tutaj. Jest bardzo fajnie. A jeżeli jeszcze nie wiecie, to mamy też tryb Oneblock, Survival i parę nowych trybów, które się szykują. Aktualnie ich nie ma, ale będą w przyszłości pewnie, jak wbijecie za rok, za dwa coś, więc, więc zapraszam. Serwer chodzi już bardzo długo ogólnie, więc jeżeli nie słyszeliście kiedyś o tym serwerze, no to, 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 to już jest, nie wiem, wstydźcie się. <laughs> Więc tak. To by było na tyle chyba w tym odcinku. Wszystko wam chyba pokazałem tak naprawdę. To jest taka prezentacja tego trybu.
I ten ziomek kurde tam jest. Dobra, nieważne. Widzimy się oczywiście w kolejnych odcinkach na kanale. Niedługo zaczynamy nową serię i niedługo może jakiś odcinek z łapania X-rayów. No, zobaczymy. Widzimy się. Bye.